Cześć! Dwa lata temu nagrałem odcinek o tym, jak robić notatki i o zaletach takiego małego notatnika. Ostatnio go obejrzałem i w zasadzie cały czas jest aktualny, także jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam do nadrobienia. Jednakże powiedziałem w nim, że później te ręcznie zrobione notatki przenoszę do aplikacji o nazwie Notion i z tego powodu chciałbym nagrać uaktualnienie. W tym roku zdałem sobie sprawę z tego, że te nowe i ładnie wyglądające programy do robienia notatek są świetne, ale mają jedną wadę. Mam na myśli to, że najważniejsze w robieniu notatek czy prowadzeniu dziennika jest to, abyśmy sobie mogli te zapiski przeczytać i odświeżyć za dwadzieścia lat. Być może Notion będzie cały czas na rynku, ale trudno to przewidzieć. Na ten moment jest opcja eksportowania notatek, ale nie wiemy, jak długo programiści będą chcieli wspierać tą funkcję. Jesteśmy zdani na łaskę firmy. Dodatkowo zdałem sobie sprawę, że myśli w naszym mózgu to nie są dwie niezależne kartki papieru, ale one są ze sobą połączone. Najłatwiej będzie mi to zaprezentować na przykładzie. Chciałbym wam pokazać program, który odkryłem jakiś czas temu i nazywa się on Obsidian. Jak włączacie program, to będzie was on prosił o wybranie lub stworzenie sejfu. Chodzi o to, że możecie mieć oddzielne miejsce na notatki związane z pracą, a oddzielne dla notatek osobistych. Ja wszystko trzymam w jednym sejfie. Stwórzmy nowy sejf o nazwie osobiste. Powiedzmy, że czytaliście ostatnio książkę Stary Człowiek i Morze Ernesta Hemingwaya i chcielibyście zrobić sobie notatkę na ten temat. Zacznijmy od stworzenia osobnego folderu o nazwie książki i tworzymy w nim nową notatkę. Autor Ernest Hemingway. Książka opowiada o rybaku Santiago, który wyrusza na połów. W sumie dobrze by było napisać także coś o Erneście Hemingwayu. Używając podwójnych nawiasów kwadratowych możecie zaznaczyć jego imię i nazwisko i stworzyć połączoną notatkę. Jeśli przytrzymacie Ctrl i klikniecie w Ernesta, to przerzuci was właśnie do tej nowej notatki. Amerykański pisarz i dziennikarz dorastał w Oak Park. Powiedzmy, że byłem na wakacjach w Oak Park. Tworzymy nową notatkę o tym pobycie. Było ciepłe lato, choć czasem padało. Swobodnie możemy się przełączać między notatkami, przyciskając Ctrl plus Alt i strzałka w lewo lub prawo. Powiedzmy, że za jakiś czas czytacie Słońce też wschodzi i znowu zaczynacie pisać notatkę. Autor Ernest Hemingway. Od razu możecie podlinkować autora, zaczynając od podwójnego nawiasu kwadratowego. Inspiracją do napisania tej książki była dla Hemingwaya wycieczka do Hiszpanii w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Hiszpania to piękny kraj. Jeżeli linkujecie, to nie musicie od razu tworzyć notatki. Przykładowo wiem, że kiedyś będę chciał coś napisać o Hiszpanii, no to po prostu ubieram to słowo w nawiasy kwadratowe. Fajne jest to, że jak teraz wejdę sobie w notatkę o Hemingwayu, no to mogę zobaczyć informacje, które notatki linkują do tego autora, czyli które książki są jego autorstwa. Dodatkowo, kiedy już mamy trochę notatek, to możemy sobie wyświetlić graf wszystkich połączeń. Bardzo fajnie obrazuje to, jak połączone są osoby czy miejsca, w których byliśmy. Zdarza mi się prowadzić dziennik i kiedy wspominam w nim o jakiejś osobie, to od razu ją linkuję.
Dzięki temu potem na grafie widzę, jak często o tej osobie pisałem i łatwo mogę znaleźć, jakie miałem myśli. Możemy przełączać się między notatkami w menu po lewej stronie, ale możemy także bardzo szybko wyszukiwać notatki, używając skrótu kontrol plus O. Piękne jest to, że pliki, które zapisuje Obsidian, to normalne pliki tekstowe w formacie Markdown. Nic nie jest wysyłane na zewnętrzny serwer, także nasze notatki są prywatne. Oczywiście sami musimy zatroszczyć się o kopie zapasowe i najlepiej przechowywać je w chmurze na jakimś Dropboxie, Google Drive czy innym dysku sieciowym. W ten sposób możemy stworzyć mapę naszych myśli i nasze notatki nieco bardziej przypominają nasz mózg. Dzięki temu możemy łatwiej organizować naszą wiedzę, przeglądać te notatki i zapamiętywać. Chciałem nagrać to uaktualnienie, ponieważ od kilku miesięcy używam Obsidiana i jestem zachwycony tym programem. Oczywiście tylko prześlizgnąłem się przez podstawowe funkcjonalności, ale wydaje mi się, że wiecie, o co mi chodziło. Już na koniec. Ostatnio na YouTubie i Facebooku pisałem, że niedługo będę rozmawiał z dziewczyną, która pracuje jako weterynarz w Australii. I pytałem, czy macie do niej jakieś konkretne pytania. Niestety z pewnych powodów nie doszło do tej rozmowy i planujemy ją przeprowadzić dopiero w styczniu, ale jeżeli przychodzą wam do głowy jakieś dodatkowe pytania, to dajcie znać w komentarzach i na pewno je zadam. Ostatnio nieco rzadziej wrzucałem filmy. Potrzebuję trochę czasu, żeby naładować baterie i zebrać myśli. Wrócę do was na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!